Hej, wstawaj! Rusz się! No ruszaj dupę! Biegnij! Uciekaj! Dobra, jest nieźle. Chyba nas nie zauważył. Mówiłem, że nie powinnaś tutaj przychodzić. Szczególnie w nocy. Nie jesteś tutaj bezpieczna. Ty widzisz jego, on widzi ciebie. To nie jest trudne do zrozumienia. Ochronię cię tak długo, jak będę w... Cholera, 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 cholera! Znalazł.
Gillette Park, senne miasteczko położone w górach skalistych, skrywa pewien sekret. 23 lata wcześniej zginęła mała dziewczynka. 3 dni później jej ciało zostało znalezione pod kładką nad zatoką Gillette Creek. Morderstwo wstrząsnęło miastem, jednak wkrótce okazało się, że to dopiero początek. Wśród nich ukrywa się seryjny morderca. Morderca, który uderza 2, czasami 3 razy w roku. Mason Cooper nie mogła doczekać się, kiedy opuści Gillette Park. W wieku 18 lat wyjechała na studia i do jasnych świateł Los Angeles, myśląc, że nigdy nie wróci do domu, do rozbitej rodziny i do zapomnianych przyjaźni, które zostawiła. Jednak bycie policjantką w LA straciło swój urok i po rozstaniu ze swoją dziewczyną Mason wraca w swoje rodzinne strony. Lata nieobecności nic jednak nie zmieniły. Seryjny zabójca wciąż nawiedza Gillette Park, a kobieta staje się maniakalnie wręcz pochłonięta złapaniem go. Dr Grace Jennings ma coś, co niektórzy nazwaliby darem. Widzi i słyszy rzeczy, których inni nie widzą i nie słyszą. Teraz, jako konsultant FBI, chce pomóc w schwytaniu seryjnego mordercy. Nie każdemu w miasteczku podoba się pomysł sprowadzenia medium. Nikt nie wierzy w umiejętności Grace, nawet jeżeli nikt nie mówi o tym otwarcie. Zadaniem Mason jest bycie jedynie pośrednikiem. Szybko jednak trafia na miejsce w pierwszym rzędzie i razem z dr Jennings odkrywa kolejne mroczne tajemnice. Dwie kobiety, tylko jako jedna dusza i jedno serce mogą pokonać zło czające się w Gillette Park. Dzisiejszy wstęp fabularny załatwił nam też prezentację pary głównych bohaterek. Wydajność level boberski. Oczywiście mamy całą plejadę bohaterów pobocznych, którzy są naprawdę fajni, ale ich musicie już poznać sami. Ja skupię się na czymś zupełnie innym. Od początku bardzo rzuciło mi się w oczy, jak autorka poprowadziła relacje bohaterek i ich wzajemne postrzeganie siebie. Mason rozpoczyna od ogromnego sceptycyzmu. W końcu Grace twierdzi, że potrafi rozmawiać ze zmarłymi. Kobieta jest częścią zupełnie innego świata, a co za tym idzie, jej percepcja jest odwzorowaniem tego właśnie miejsca. W przypadku Mason jest to świat dowodów, poszlak, logiki, prawa i porządku. Innymi słowy, typowo policyjne postrzeganie rzeczywistości. Grace jako medium ma zupełnie odwrotną perspektywę. Ona wie, że duchy istnieją. To nie jest coś, co podejrzewa. Dla niej jest to aksjomat jej świata. To powoduje, że kobieta jest dość pobłażliwa na wszelakie przejawy niezrozumienia i kwestionowania tego, co mówi i robi.
Jednocześnie jej dar również ma swoje ograniczenia, co dodatkowo powoduje tarcia na linii ona, reszta świata. Przykładowo, to, że Grace może rozmawiać jedynie ze zmarłymi sprawia, że odnalezienie ofiar zanim umrą jest praktycznie niemożliwe. Takie sytuacje dodatkowo pogłębiają odosobnienie. Ludzie zawsze zadają bohaterce to samo pytanie. Skoro wskazała zwłoki, dlaczego nie mogła powiedzieć, gdzie znajduje się osoba zanim umarła? Dobra, bo się mocno rozgadałem. Tak czy inaczej, Grace nie jest wszechpotężna i ma swoje ograniczenia i to bardzo wyraźne. Dlatego jest mocno wiarygodna w tym, co robi, pomimo paranormalnego charakteru wszystkiego. Wraz z rozwojem fabuły, wzajemne postrzeganie bohaterek ulega zmianie. Grace otwiera się i pokazuje, że ma uczucia i w gruncie rzeczy nie jest uber kobietą robotem. U Mason z kolei pojawia się, uwaga, zawieszenie niewiary. Ha, mówiłem wam, że to zjawisko występuje w wielu mediach, nie tylko w Iluzji, gdzie je poznałem. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o czym mówię, to już tłumaczę. Zawieszenie niewiary, czasami nazywane dobrowolnym zawieszeniem niewiary, to celowe unikanie krytycznego myślenia lub logiki w badaniu czegoś nierzeczywistego lub niemożliwego w rzeczywistości, np. dzieła spekulatywnej fikcji w celu uwierzenia w nie dla przyjemności. I chociaż w przypadku akurat tej fabuły o przyjemności nie mamy co za bardzo mówić, to nadal Mason, widząc oczywiste dowody, musi uwierzyć w to, co jest dla niej niemożliwe. To wszystko, o czym się tak przed chwilą bezczelnie rozgadałem, spowodowało, że praktycznie nie byłem w stanie oderwać się od książki. Autorka genialnie poprowadziła całą fabułę nie tylko od strony historii, o której za chwilę, ale również, a może głównie, od strony rozwoju protagonistów. Płynnie przechodzimy do historii, która jest mocno tajemnicza i miejscami straszna. Hill doskonale prowadzi czytelnika za rękę i prezentuje mu kolejne fakty oraz elementy układanki. Rozwiązanie nie jest aż tak oczywiste, ale za to dość logiczne. Tutaj autorka mogłaby wykonać trochę lepszą robotę, ale nie będę się za bardzo czepiał. Kilka razy miałem poczucie, że coś zostało wprowadzone na siłę i bez sensu, jednak koniec końców jakoś tak wszystko się układało w solidną całość. O elemencie paranormalnym już powiedziałem i są to duchy, których jest całkiem sporo i to na nich opiera się główna oś fabuły. Mamy też pierwiastek horroru. Tutaj autorka dała prawdziwy popis kunsztu literackiego, tworząc prawdziwie przerażające lub chociaż niepokojące sceny. Moją ulubioną jest ta, w której Grace rozmawia z pierwszą ofiarą mordercy, która pojawia się jako odbicie w rzece. Po chwili kobieta zauważa, że wstążka w jej włosach jest innego koloru, a uśmiech jakiś taki obcy i to, jak się to wszystko skończyło, musicie już doczytać sami. Powiem wam tylko, że trochę obsrałem zbroję. Oczywiście polowanie na seryjnego mordercę z 23-letnim stażem w zawodzie to nie jedyny front fabularny. Pomijając romans Grace i Mason, jest też druga linia fabularna, równie ważna i równie ciekawa. Jak się zapewne domyślacie, nic wam więcej nie powiem, bo cóż, no spoilers. Po prostu przeczytajcie książkę, a sami się dowiecie, o ile oczywiście jesteście zainteresowani tematem. Wspomniany romans to klasyka od Gerri Hill. Dwie kobiety początkowo niechętne do siebie zaczynają się w sobie zakochiwać. Mogę wam powiedzieć, że finał wątku miłosnego jest jak zawsze bardzo fajny i satysfakcjonujący. Tutaj autorka trzyma się dobrze znanego wszystkim schematu i jest to ogromny plus. W natłoku akcji, tajemnicy i strachu człowiek z całego serca chce, żeby ten zły dostał po dupie, a ci dobrzy żyli długo i szczęśliwie.
Jeżeli chodzi o kreację świata, to podobnie do innych dzieł Hill mamy małe, zupełnie normalne miasteczko na południu USA. Chciałbym powiedzieć coś więcej, ale nie ma co. U Hill zawsze najważniejsze było co i jak, a już zdecydowanie mniej gdzie. Na koniec oczywiście klasyczna już notka od Boberskiego. Książka jest po angielsku, w wersji pisanej i czytanej, przez genialną i utalentowaną lektorkę. Poziom zaawansowania językowego od jakiegoś czasu dość trudno mi ocenić, ponieważ zdecydowanie trochę się już oczytałem i osłuchałem tematem. Przyznam się bez bicia, że czasami trafiałem na słowa i pojęcia, których nie znałem. Nie przeszkadzało mi to jednak w zrozumieniu znaczenia całego zdania. Myślę zatem, że pisanie Hill w tej konkretnej książce i w sumie też ogólnie nie jest jakieś skomplikowane i spokojnie sobie poradzicie. Moja ocena 3,5 gwiazdki na 5 możliwych. Gillette Park udowadnia, że Gerri Hill sprawdza się nie tylko w romansach, ale również w innych gatunkach. Mamy tutaj element paranormalny, mamy tutaj horror. Wszystko jest świetnie ze sobą połączone i tworzy spójną całość, która, jak inne książki Gerri Hill, jest częścią większej całości. Dlatego nie zdziwcie się, jeżeli o bohaterach Gillette Park usłyszycie w innych jej nowelach. Taki już ma styl i to jest coś, co uwielbiam w tej autorce. Dodatkowo, jeżeli pójdziecie za moją rekomendacją i przeczytacie książkę, będziecie chcieli ją przeczytać, do czego, jak zapewne się domyślacie, gorąco Was zachęcam, to polecałbym zamiast e-booka, czy książki papierowej, audiobooka, ponieważ jest ona czytana przez Nicole Zanzarelle, która obok Abby Craden jest jedną z dwóch aktorek głosowych, które czytają większość produkcji Gerri Hill. Lektorka jest genialna, o czym już trochę wcześniej wspominałem. Tworzy doskonały klimat, świetnie dywersyfikuje bohaterki i generalnie sprawia, że książka zaczyna żyć jeszcze mocniej, niż gdybyśmy tylko ją czytali. Nie powiem, jak słuchałem sobie wieczorami, to miałem potem problemy z zaśnięciem i tak sobie patrzyłem w cienie w swoim pokoju, czy przypadkiem nie czai się tam coś, o czym przed chwilą słyszałem. Coś takiego jest możliwe po pierwsze, jeżeli jest książka dobrze napisana, a po drugie, jeżeli jest książka dobrze powiedziana. Ponieważ te książki, wszystkie książki Gerri Hill nie są mówione, tylko są prezentowane, są grane, co jest podkreślane na początku każdej książki z określeniem performed by, nie read by. To jest bardzo ważne i jeżeli wysłuchacie więcej książek, to dowiecie się dlaczego. Nie będziemy się tutaj nad tym rozwodzić. Rozwozić. Nie będziemy się tutaj nad tym rozwodzić. No, nie będziemy. W każdym razie, gorąco polecam tytuł. Jeżeli ten konkretny Wam się nie spodoba, Zachęcam do zobaczenia innych recenzji książek Gerri Hill. Jeżeli Gerri Hill to nie jest wasza autorka, no to zobaczcie inne recenzje na moim kanale, może znajdziecie tam coś, co was zainteresuje. Jeżeli to również nie jest dla was, no to po prostu czekajcie na inne moje recenzje. Może tam znajdziecie coś dla siebie. A może nie. Nie jestem w stanie uszczęśliwić całego świata. Zatem, jeżeli zdecydujecie się przeczytać, życzę strasznego seansu. Do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć! Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się. Wiem, że tego chcecie.